Dzień dobry, nazywam się Beata Kozakowska-Burdzińska i jestem wykładowcą przedmiotów prawnych w tutejszej szkole. Z zawodu jestem radcą prawnym, prowadzę kancelarię radcy prawnego w Poznaniu, gdzie zajmuję się również obsługą prawną przedsiębiorców. Dzisiaj chciałabym Was zachęcić do studiowania na naszej nowej specjalności Prawo w zarządzaniu przedsiębiorstwem, gdzie poznacie tajniki prawa cywilnego, handlowego, administracyjnego i pracy, dzięki czemu będziecie mogli sprawniej i lepiej zarządzać firmami, w których będziecie podejmowali pracę bądź sami ją prowadzili. Nauczycie się, jak prawidłowo formułować umowy, jak nie naruszać prawa pracy i w prawidłowy sposób zatrudniać pracowników, czy prowadzić sprawy przedsiębiorstw, w którym przyjdzie Wam pracować, czy też nimi zarządzać, bo prawo potrzebne jest na każdym etapie pracy w przedsiębiorstwie, począwszy od sekretariatu, poprzez kadry, księgowość, aż do kadr zarządzających. Jak wiecie, nieznajomość prawa szkodzi, a więc serdecznie zachęcam Was do studiowania na nowo otwartej specjalności. Do zobaczenia w październiku.